Cześć, witajcie z tej strony Getsuu, mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z Core Keepera. Dla mnie troszkę z rana, więc y, mogę mieć taki zdarty głos, jakoś nie lubię nagrywać z rana, no ale teraz y, jakoś mam ochotę i mimo tego głosu staram się, prawda? I co wam chciałem powiedzieć? Dziękuję wam ponownie za rady. Dzisiaj raczej pójdziemy bardziej walczyć i zbierać sobie znowu cynę na tym biomie. Bardziej walczyć chciałbym dlatego, że zrobiliśmy pod koniec ostatniego odcinka Slime Sworda, który wydaje się być naprawdę mocny. I może zaczniemy sobie od tego, że zrobimy mnóstwo kilofów koperowych. No tak, myślę, że z trzy, bo najwyżej się naprawi za miedź. Teoretycznie tak by było lepiej, na przykład nosić ze sobą mm, tę stacyjkę, ale może już się tak nie rozdrabniajmy. Wezmę sobie te trzy kilofy i coś później wykombinujemy. No i tak, mogę też coś wziąć na świecenie w ciemności, na przykład to jedzonko, żeby troszkę więcej było widoczne na nagraniu, a tak to widzę, że mi powyrastały moje roślinki, to od razu zbiorę moje kochane roślineczki. Tutaj się starają jakoś dorastać w moim, mojej okolicy, gorące roślinki w mojej okolicy. Postaram się w ogóle dzisiaj, ale to raczej później, wybudować jakiś domek. Myślałem o tym, żeby tutaj po prawej stronie go zrobić, tak żebyśmy mieli gdzie mieszkać, może tam jakoś zamieścimy skrzynki, może jakoś się rozbudujemy, no bo na wierchu jesteśmy tutaj rozwaleni ze skrzynkami i to jest mega brzydkie. <laughs> Rozstawiamy sobie nowe roślinki, jeszcze tylko je podlać na szybko. E, zrobiłem też sobie miejsce w E Q, więc już nie powinniście aż tak cierpieć, mam nadzieję przynajmniej, że nie będziecie aż tak cierpieć. Konewkę mam, to ile tam mi wody weszło, tyle podleję tutaj. A tak to chciałem wam podziękować, że oglądacie tę serię. Widzę, że mam właśnie tutaj wąskie, ale takie oddane grono fanów i to nie ukrywam, że mnie cieszy, bo miałem dużo przemyśleń ostatnio, w ostatnich dniach, bo na przykład jeśli chodzi o nowy kanał, może troszkę liczyłem na większe zasięgi, ale z drugiej strony sobie myślałem też w ten sposób, że przynajmniej jesteście taką mega oddaną widownią i ja z przyjemnością mogę dla takiej widowni tworzyć filmy. A tu jeszcze mam Hardberry. No i tak z drugiej strony, jeśli zasięgi drugiego kanału przerosłyby zasięgi pierwszego kanału, byłbym mega niezadowolony. Nawet jeśli ten kanał by zasięgami dorównał y, tamtemu kanałowi, no to teoretycznie powinienem być y, radosny, miałbym dwa kanały równie dobrze prosperujące, ale w praktyce bałbym się, że ten kanał zacząłby się stawać tym głównym, y, jeśli chodzi o zasięgi i to mogłoby bardzo nakićkać tutaj w mojej decyzji, także cieszę się, że z różnych scenariuszy akurat padło na ten. Takie może przemyślenia na początek, no i chyba pójdziemy z takim ekwipunkiem, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Przypomnę, że cyny potrzebuję do specjalnego warsztatu i przetestujemy sobie teraz, jak działa slime sword. Raz, dwa, na hita bierze, po dziewięćdziesiąt bije, ale super jest ten mieczor. Na hita slimy bierze, to ciekawe na ile larwy będzie brało. Też coś koło tego, bo one też nie miały jakiejś przerażającej ilości zdrowia. I pisaliście mi, że slime będzie służył do jakichś rzeczy, do mikstur chyba w przyszłości, dlatego warto jednak zostawiać, nie wyrzucać z ekwipunku. To akurat dosyć przydatna porada, dziękuję wam za to. Tak to cyna, cyna, cyna. Jeszcze raz cyna, tutaj cyny nie ma. Wezmę też sobie pochodnie do ręki, chociaż lepiej by było mieć rękę jedną pustą, znaczy jeden slot pusty, żeby po prostu ręką klepać. Co tu się świeci? Po prawej. Bo tu jest taki cave'ik dosyć duży. A tu się coś... O! Roślinka tu się świeci. Dobra, mogę pozbierać sobie grzybki na przykład. Nie chcę e, kilofu marnować, to będę łapką zbierał. Tak będzie lepiej. No i jest jakieś pudło. Z tych pudeł mogą różne itemki um, wylecieć. <gasps> Skrzynka ukryta. Czy to też jest pudło? Zobaczmy, przekonajmy się. Nie, to też jest pudło. Szkoda troszkę. Myślałem, że to jest skrzynka taka, wiecie, rzadka, co nam by się przydała. To jedzonko na razie sobie odstawię. Tak, to niech to idzie tutaj. I czy coś tu jeszcze jest? Tak średnio bym powiedział. Może gdzieś ukryte najwyżej skrzynki by były. W ogóle czy skrzynki się świecą na jakiś kolorek? Wydaje mi się, że się nie świeciły, jak ostatnio znalazłem. Że tak na ślepo mego to było. O, pod nami jest chyba gniazdo! To z larwami, tak, jest ta świecąca larwa. Zobaczymy sobie teraz, jak sobie poradzimy z tymi larwami. Czy będzie to tylko taka już formalność. Podobno one się respią na podłodze, te larwy. To też jest informacja od was. E, więc trzeba podłogę, na... znaczy nie wiem, czy trzeba podłogę wykopywać, ale byłaby to... Ojej, jak szybko leci! I na hita zlazło. Ground, y, jakiś kwaśny slime. Ziemny. Dostałem. Kwas. Ciekawe. Hu. Dobra, i jestem w stanie z tego miecza faktycznie bez problemu większego e, przetrwać w tym biomie. Są również tutaj kokony do zbicia. Oj, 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 dużo, dużo małych larw, ale nie, jeśli nie dam do siebie za bardzo podejść, to będzie wpyte. Zwiedzimy sobie ten biom może teraz. I zobaczmy, o, tutaj jest wyrwa. Czy tutaj jeszcze przypadkiem czegoś nie ma, jakichś skrzynek ukrytych, naprawdę. Na skrzynki bym mega liczył, bo fascynują mnie te akcesoria. O, coś, coś tutaj jest, coś tutaj jest. <gasps> Dużo was. Trzeba uważać. Byk. Pyk, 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 pyk. E, jak on krzyczy, jak on bije. Nie, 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 nie. Ale mi wywalił bułę. Źle się stało w Polsce magicznej. Może wezmę sobie światełko. E, mam e, słabą zbrojkę dosyć, to dlatego mi tyle zadało, więcej niż w ostatnim odcinku. Trzeba uwa- <gasps> uważać. No, może się jednak wychiluję na maksa. Tu jeszcze mogę zjeść to mięsko, maksymalne zdrowie mi się e, zwiększy. Dobra, i zjem sobie kolejną potrawkę, niech będzie. Może trochę marnotrawstwo, ale już wolę ruszyć do boju. No naprawdę, lepiej nie oberwać od tej larwy dużej. Bije dosyć sporo e, i chyba mogę też coś ulepszyć. A nie, mam wszystko ulepszone, to nie było tematu. Tutaj są pudełka, jeszcze jakieś hardberry. Tam siedzi. Ło.
Dobra, mam to. O, te małe larwy też mogę niszczyć. Może z nich się wykle-, wy-, wykluwają te większe. Jest taka szansa, taka możliwość. Weźmy sobie tę cynę tutaj, jedna sztuka, ale zawsze coś. No i tu są hardberry z tego co widzę, też się stąd wykluwają larwy. Ale kryta walnąłem. Potężnego. Mam cię. Dostawałem też od was informację, że faktycznie z tego bossa slime'a wylatują różnego rodzaju dropy fajne. Ale ja niestety nie dostałem. Podobno są jakieś akcesoria właśnie tu do włożenia i tak dalej, pierścienie, mm, jakieś inne rzeczy, ale ja nie miałem za bardzo farta. No i będziemy mogli ponownie zbić sobie tych bossów. Czytałem na wiki, że czy tam tego slime'a ponownie po następnym bossie dopiero, że dostajemy jakiś przedmiocik, czy tam N P C-ta, który pomoże nam, czy, czy sprzeda nam przywoływaczkę. Tak to chyba leciało. Zobaczmy, co tu jest dalej. O, czy będą tu jakieś skrzy... <gasps> Jak mi wysadził bułę. Przestraszyłem się aż. Tam w wodzie coś siedzi, tak wygląda to podejrzanie. Larwa, figurkę larwy dostałem. I to już było. Mm, nie wiem, do czego to służy. Może to sprzedać możemy po fajnej cenie. Chyba że to tylko dekoracja. Witalność dostałem, y, poziom witalności. I running mogę ulepszyć. Mogę też dać sobie jakiś inny efekt. Unik, szansa na unik po, y, po tym jak stoimy przez chwilkę. I movement speed po tym jak będziemy troszkę biegać. Wydaje mi się, że movement speed będzie lepszy, bo ja raczej nie unikałbym na zasadzie, żeby stać... Tu jest kwas! On mi zadaje obrażenia. Nie unikałbym na zasadzie, wiecie, żeby specjalnie stać chwilkę w miejscu i potem liczyć na to, że te pięć procent wejdzie. Jakieś, znaczy pewnie będę mógł na większe wartości to ulepszyć potem, ale wolę movement speeda, wiecie, coś nas tam, e, rozpędzimy się jakoś i, i będziemy mogli szybko przelecieć przez mapę. Podczas walki z bossami też wydaje się to bardziej użyteczne, więc wziąłem już e, sobie ten movement speed, nie? Tutaj jest dużo cyny, to mnie naprawdę cieszy. Cyna za cyną, potrzebujemy dokładnie piętnaście sztuk. Możliwe, że jeszcze więcej nazbieram, ale e, tak jak mówiłem, chciałbym jeszcze też dzisiaj tak jakoś zróżnicować ten mm, odcinek, żeby była różnorodność, tu troszkę budowania, e, tam troszkę właśnie walki, troszkę eksploracji. Na bossa raczej nie pójdziemy, chyba że mnie bardzo ładnie poprosicie w myślach, to być może akurat będę tam na tym biomie obok i e, spróbujemy złoić dupsko tej larwie, ale szczerze ja bym nie liczył na to, że cokolwiek będziemy w stanie jej zrobić. Larwy się respią, faktycznie, larwy, larwy. De larwy. Możliwe, że też za dużo jedzonka sobie szamam, ponieważ mam cały czas głód pełny, nie? O, idzie, idzie coś, idzie coś! Czy będzie ten boss? <gasps> Jaka duża, jaka duża! Mogę to bić jakoś? Jak, jak to działa? Jak mam to bić? Dupa tu jest, wystaje, mogę go klepać tyłek? On jęczy strasznie. Może da się go zabić? Tylko trzeba go doganiać.
Kurde, jaki naprawdę olbrzymi gościu. Lecę za nim, lecę za nim, może faktycznie czegoś się dowiemy. Tu się coś świeci, ale slime'u jest mnóstwo i nas spowalnia, nie możemy go dogonić, nas nie dogonia. Jakieś nowe skałki tu jest, Forgotten Ruins, nowy biom do tego, kamienny. Ojeju, e, to ja... Aha, nie mam tego na światło niestety. Pochodni też już nie mam. No to jeśli chodzi o tego bossa, nie wiem w jakich okolicznościach się go bije, czy e, można go jakoś zwabić do siebie, ale widzicie, że on leci po prostu, się tu czołga, pełznie i nie możemy go dogonić. Może w mordkę musimy go trafić, żeby coś się stało. A tego nie mogę wykopać, nie? Tak właśnie myślałem. I tam kolejna skałka jest. Tak coś czuję, że tutaj za bardzo nic nie zrobimy. O, jakieś oczy tam są. Złe oczy. Hmm. Chyba ta wielka dżdżownica, wielka, wielki robak ma tutaj trasę, którą zawsze podąża. I tak w kółko. Może to się zapętla tak ładnie. Naprawdę to jest spore. Parę razy już go widziałem i nie wiem, czy jest sens w ogóle iść tutaj, gdzie ja teraz idę, jeszcze się wywalę na jakichś mocniejszych mobach i tyle z tego będę miał. Jakiś nowy, <gasps> nowy materiał wykopałem, bo był w piasku akurat, ale jazda, że tu się dostałem, bomb pepper wywalę. E, nie piasek. To jest żelazo. Po prostu żelazo sobie tutaj siedzi, ale imba. To widocznie na biomie kamiennym jest do wykopania żelazo, ale mi się poszczęściło i parę sztuk udało mi się zdobyć przez to, że były te bryłki w piasku właśnie. A to ciekawe. Czy tu będzie takie jedno wielkie kółko, jakbyśmy biegali maraton? Tak to troszkę wygląda. Może za niedługo wyjdzie nam robak od drugiej strony i nas na hita weźmie. To byłaby imba, bo ja musiałbym się tutaj wracać. Tak coś czuję, że źle robię. <laughs> Zły dotyk boli całe życie. Tutaj do, do góry mogę iść i są znowu korytarzyki kamienne. Nie mogę w ogóle tu nic wykopać. To jest smutne. Dopiero chyba cynowym kilofem. O, znowu! Mogę sobie wziąć troszkę żelaza. Ale zrobić sobie tak na start żelazny kilof to byłby protip mega. Już tam nawet sześć tabek chyba mogę tego żelaza sobie zdobyć. Tutaj jakieś nowe rzeczy. Karok, nowa rzecz, nowa potrawa. Będzie do mieszania z innymi potrawami. Jaki duży ten. Potrzebuję tutaj wiertła. Hmm, duży kamolek, taki metin trochę. <laughs> Metin reference. Wyczuwam tutaj w powietrzu, że zaraz coś mi wyskoczy. O! Kryształek, gemstone to był? Się skukał, schował. Wezmę sobie te seedy, może wywalę. I jest znowu jakiś wróg! Coś czuję, że mnie zabije. Albo to jest N P C? Nie, nie, to jest wróg, to jest wróg. Jakie? Fireball za sto dziesięć! Jaka... Nie! Jeszcze mnie podpalił! Szybko, wyregeneruj się, mangi! Do wody jakiejś. Da radę wy wyregenerować? Okej. Chyba dałem radę uciec. Potężny wróg, za sto dziesięć mnie walnął. Dobra, nie ma co w ogóle być na tym biomie. To była... Jest jeden wielki fart, że mi się tu udało wejść i ja tu nie powinienem być. Wszystko na to wskazuje. Zaraz boss nam wyjdzie na łeb i tyle będzie. Ale te tunele lecą. A co jak spotkam tego robala i nie będę mógł się schować w żadnym korytarzu?
<laughs> Ale sobie wykrakałem, ale udało się schować na szczęście. Czyli jednak spotkałem. Chyba nie mam co, ja chcę stąd po prostu wyjść. Tam skąd przyszedłem. Tu na przykład, o, no i jestem. Uuu, cyna, dobra cyna. Dziękuję za taką. Tak na wierchu jeszcze jest wystawiona. To mnie cieszy jednak. Ile mam tej cyny, bo za niedługo będziemy wracać. E, cyny mam szesnaście, czyli już tak idealnie, ale jeszcze byśmy chcieli pewnie parę rzeczy sobie zrobić, także możemy tutaj pozbierać co widzimy. Tutaj nie ma cyny. Tu mogę dalej przejść, a o dziwo to nie jest żaden biom kamienny. Tu jest dalej e, biom gliniany i mimo wszystko chodzi tutaj ta wielka dżdżownica. Znowu złoto. Nie mam siły na ten surowiec akurat. Dostałem poziom mining i mam dwudziesty piąty, to mining damage sobie dodam. Mam już trzydziesty pierwszy w ogóle poziom biegania. Mega w ogóle. Dużo się to wydaje. Ciekawe, czy na, na przykład drugim bossie będziemy mieli po sto pięćdziesiąt danej statystyki albo coś, albo to będą takie przerażające liczby. Co to za ściany? Jakie brzydkie. To wciąż jest glina? Nie możemy tego wykopać. To jest chyba jeszcze jakiś kolejny biom inny. Tam nie możemy się dostać. Give me cyna, give me cyna. Tu mogą być jeszcze jakieś fajne ilości tej cyny. O, jest! Wreszcie na traf... Oj! Zepsuło mi się, następny kilo wskoczył. Wreszcie trafiłem na jakieś rudy. Fajne ilości tego. I tam się coś świeci na dole. Jakie jasne. Podoba mi się w tej grze, że tu jest naprawdę dużo biomów. Na początku myślałem, że wszędzie będzie to samo i że się trochę zawiodę, ale po tym jak się dowiedziałem, że tu jednak tak bardzo jest to rozwinięte, to naprawdę zachciało mi się częściej wypuszczać odcinki, a częściej grać. Czuję taką potrzebę po prostu odkrywania tego, co tutaj dalej siedzi. Zobaczmy tę rudę. Cyna, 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 cyna i cyny nie ma. Codziennie niskie cyny. Czy coś na biomie larwowym jeszcze jest tak dodatkowo? Jest tu w ogóle po co jeszcze chodzić? Mogę coś wykopać z podłogi. Uuu, jakaś muszelka. Zjem ostatnie jedzonko, które mam tutaj. Amonit to jest. Wydaje się być jakimś big dealem. Good sprawa, wielka sprawa, wielka stopa. Daj mnie to. Chociaż cyna jeszcze, jeszcze troszkę cyny, jeszcze troszkę. O, tu też jest iksik. A to już miałem chyba, mi się wydaje. No dobra, wezmę. Co ty tu robisz? Nie było cię tutaj, gościu. <gasps> Pyk. Zeslowani są. Pyk, pyk. Pyk. Mam was. Wracam. Wracam, bo się trochę cykam. Można niemalże powiedzieć, że ta wędrówka, ta przygoda była naprawdę dla nas korzystna. Obłowiliśmy się niesamowicie. Figurkę, nie wiem, postawię sobie gdzieś, chyba mogę, nie? Będzie ładnie wyglądać? No tak średnio bym powiedział, taka larwa brzydka. O. Ale ja bym chciał tutaj jak najszybciej do pieca włożyć sobie niekoniecznie żelazo, albo dobra, żelazo włożymy, zobaczymy, co możemy z niego zrobić. Niech się tutaj przetopi, może coś jeszcze, jakieś osiągnięcie dostaniemy, jakieś achievementy. No a potem się weźmiemy za craftingi związane z cyną, która też się będzie swoją drogą dosyć długo, mi się wydaje, wytapiać. Zobaczymy. Tutaj tulipanki sobie posadzę. Musimy oczywiście kolejne poziomy e, zdobywać związane z ogrodnictwem, żeby więcej nasion wypadało. Bardzo byśmy chcieli. Tutaj jeszcze dużo tego włókna. Mówiliście, że to nie jest tkanina, tylko włókno. Właśnie tego słowa mi brakowało jakoś tak, no. E, dużo włókna już mam, nazbierałem sobie. Nie wiem jeszcze, do czego będzie służyć, zgaduję, że do jakichś późniejszych zbrojek albo czegoś takiego. No ale w każdym razie tutaj mamy, sadzimy dalej. I jeszcze mam tutaj dwie bubki, dwa nasionka. A czy zrobiło się już, wytopiło się tutaj? Tylko dwie się wytopiły, ale wolno się to wytapia. Weźmy sobie i dostałem jakiś... Nie ma achievementów w sumie. Liczę na jakieś receptury, że mi się odblokują nowe. Albo coś, jak sobie to podniosę, ale chyba nie ma tak dobrze. Podlewamy, podlewańsko. Ciekawe, czy można jakoś ulepszyć konewkę, albo chociażby level konewkowania, czy czegoś, jakaś statystyka do skilla, która by sprawiała, że mielibyśmy tutaj więcej wody, albo więcej byśmy podlewali, bo tak pojedynczo i y, chodzenie jeszcze po tę wodę tak troszkę wykańcza człowieka. Psychicznie, mistycznie. A poziom gardening jest tutaj. No to bierzemy nasionka kolejne. Kiedy możemy sobie zrobić łuk? Bardzo bym chciał łuk zrobić. Mmm, to było fajne. Zobaczmy jeszcze, jakie tutaj receptury są. Połączę sobie może to z tym. Niech się odkrywa nowa recepturka. E, tu już się wszystko przetopiło, sześć żelaza mam i trzydzieści dwie sztabki cyny będą, ale będzie dużo w połączeniu z tym, co mamy tutaj. Mega się cieszę. I wypadło nam Crunchy Berry Pudding, który dodaje nam dwadzieścia trzy armora na pięć minut. Mega dobra, e, dobre jedzonko. Super jest. Być może nawet oszukałem grę, bo nie powinienem być na tamtym biomie. Daje mi to coś mega dobrego, na bossa to będzie super. Weźmy może połączmy jeszcze z grzybkiem. Wydaje mi się, że z grzybkiem może nam dać jakąś nową, fajną recepturę, która będzie jeszcze bardziej korzystna, bo będzie armor i coś pod życie. Tu kryta nam daje też fajne. I połączymy z grzybkiem. A tak to weźmy tę cynę, już się powoli wytapia. I mamy, co mamy? Crunchy Mushroom Soup. I tutaj jest żyćko, ej nie, o dobra, jest armor, jest żyćko, jest na jedzenie. No całkiem spoko. E, czego jeszcze tu nie odkryłem? To i to było? Było. To i to nie było jeszcze, to zobaczmy. Tutaj sztabki powoli przybywają. I mamy jakiegoś wrapa, który daje nam kryta na jedzenie i maksymalne, nie maksymalne życie, po prostu regenerację, movement speeda również. E, zobaczmy jeszcze sobie z tulipem. Było z tulipem. Z tym nie było? Było. Z tym też było teraz. Nie mam żadnej nowej rzeczy, którą mógłbym tutaj wrzucić chyba. A z grzybkiem było? Możliwe, że z grzybkiem nie było. Nie było, no dobra, to odkrywamy. Te jedzonka na armor bym sobie najchętniej gdzieś zostawił, bo wydaje się to mega O P, a tego materiału już nie dostanę. Natomiast resztę mogę jeść spokojnie, z czystym sumieniem, bo brakuje mi troszkę e, na jedzenia. No i tutaj krytyk, e, zupka mushroomowa dołączyła do nas, możemy zjeść od razu, co tam. O właśnie, i teraz, moi drodzy widzowie, ważna chwila, możemy wreszcie zrobić warsztat z cyny, robimy go. I dostałem plus jeden do craftingu, mogę go sobie postawić, a i wszędzie miejsce będzie zabierało, tutaj postawię. I są faktycznie nowe narzędzia z cyny do zrobienia, zrobię sobie na początek może kill-off. Miecza nie ma sensu robić, chociaż ma podobne statystyki co Miecz z slime'u, to wydaje mi się, że nic poza tym. W sensie tutaj spowalniamy przeciwników, no i być może ten mieczor będziemy naprawiali slime'em po prostu, zobaczymy. Tu jest plecak do zdobycia, więcej tego, slotów, super, robimy od razu. Robimy od razu. E, muszę wziąć włókno, biorę włókno. I jeszcze tylko dwie sztabki i zrobimy sobie plecak, więcej slotów będzie. I wędkę też mamy, możemy sobie łowić, a tak to są nowe stacyjki. Kowadło z cyny, pewnie nowa zbrojka będzie, alchemy table, e, czyli tak jak mówiliście, będą pewnie jakieś mikstury ze slime'u. Painter's table, e, coś będziemy mogli kolorować pędzlami. Dla dekoracji jakichś różnych mebli, nie tylko. E, będziemy mogli też zrobić system kolejki. I potem jest workbench z żelaza. No tutaj żelaza dwadzieścia potrzebujemy, to już tragedia z tym akurat. Bierzemy sobie tę cynę, no i robimy sobie, moi drodzy widzowie, plecak. Wreszcie plecak i w movement speed dodatkowo. Super po prostu. Kładziemy go sobie tutaj i mam więcej slotów, jej! <laughs> Miło to naprawdę widzieć, bo już się męczyłem z moją ilością. Ja naprawdę już nagrywam pół godziny, ups. Ja chciałem tu jeszcze coś porobić, jakieś, jakieś rzeczy do domku. No to dobra, to wykopuję, już cynę bym sobie nie, nie żałował w sumie. Nie cynę, tylko tego, koperu. Wybuduję tutaj sobie jakiś pokoik taki skromny. Zróbmy sobie może łóżko. Być może wprowadzimy jakiegoś N P C-ta. Będę mógł robić mosty na, na wodzie, to może innym razem. I będę mógł robić ściany, to może porobię sobie mnóstwo ściany z drewna. Drewno nie wydaje się być jakoś specjalnie e, drogie. Podłogę też sobie zrobię. I dostałem więcej... O, crafting dostałem, level w craftingu. I zrobię też sobie drzwi na razie. Tutaj bierzemy cynę, która się wciąż wytapia. Poukładajmy sobie tutaj może te itemki. Chodź tu. I kładziemy sobie tutaj, tak żeby zrobić jakiś, jakieś wejście może. Położę sobie, nie wiem, tutaj ściana. Okej, jest drewniana ściana. Tutaj drzwi. Mogę drzwi postawić tak o? Czy nie bardzo? O, jest, drzwi są. I będą mogły się, jak fajnie się otwierają, jak w barze jakimś, na dzikim zachodzie. I tu możemy stawiać podłogę, normalne panele z drewna z tego co widzę. No w sumie fajnie się buduje, jakoś dużo nie trzeba niszczyć. Możemy od razu stawiać właściwie. Mogę zastępować bloki, niestety nie, muszę najpierw je wykopać. Może coś takiego, jakoś nie chcę super dużych pomieszczeń robić. Na wielkość jeszcze może w dół troszkę pójdę, żeby jednak tutaj się tak nie gnieździć. Powstawiam już ściany, niech będą z drewna. Jakieś super to duże nie będzie, ale wystarczające mi się wydaje. Hmm, ja chciałbym tutaj dalszy pokój sobie zrobić, więc może tutaj gdzieś dalej będzie łóżko, albo w dół zrobimy jakiś pokoik z łóżkiem, tak żebyśmy widzieli, od razu byśmy wyskakiwali stąd. Tutaj też ścianę sobie zrobimy, takie szybkie budowańsko. Pyk, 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 panele, panele. Też materiałów nie idzie jakoś super dużo, myślałem, że będzie gorzej pod tym względem akurat, ale sobie odpicujemy chatę. <laughs> Będzie super ładnie i ślicznie. Też nie warto tutaj robić wszystkiego z jednego bloku, bo będziemy mieli później inne, na przykład tu są jakieś ściany pomalowane i tak dalej, ale na razie pobawię się z tego, bo wydaje się, że te materiały są takie, no niezbyt dużo stracimy robiąc je, tak? Tutaj jeszcze jakieś drzwiczki, mogę też jakieś płotki później porobić. Ja bym preferował gdzieś tutaj łóżko postawić. Mogę tak postawić, o, pochodnie, o, proszę bardzo, jest łóżko. Zrobię sobie również tutaj podłogę dalszą.
Tutaj będzie takie małe, skromne, e, skromny pokoik z łóżkiem. Mogę też jakieś skrzynki postawić, jakieś stoliki, coś tam, pobawić się z tym, ale raczej będę pod funkcjonalność szedł, aniżeli pod super, mega jakiś wygląd. To, co na pewno jest plusem tej gry, jeśli chodzi o budowanie, to to, że coś się nie zbuduje, to raczej jest to ładne, nie? Jakieś takie przyjemne. Mogę spać? Śpię teraz i się regeneruję jak śpię, fajne to jest. No wpytę. I trzeba będzie tutaj się przeprowadzić. Nie muszę stawiać w sumie wszędzie drzwi. Albo dobra, poustawiam. <laughs> Tam po prawej jest jeszcze jakaś jaskinia, nie wiedziałem o tym. Coś tam siedzi, coś się błyszczy nowego. Hmm, ale to może następnym razem tam pójdę. Dziś na spokojnie. Ale poniszczone ściany, brzydkie. Naprawcie się, dobra, naprawiły się. Wyrastają mi roślinki, ale słodko, słodko to wygląda. Pop, pop. Folia bąbelkowa. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. I czy może się w ogóle wprowadzić N P C? Ja bym chciał go gdzieś wprowadzić, może gdzieś na górze mu zrobię domek jeszcze. Spróbujmy go może tutaj wprowadzić, co wy na to? Czy on tu będzie chciał wejść? E, zaraz się przekonamy. Położę tylko tu ścianę na... O, nie chciałem podłogi akurat. Bo to był taki olej do wprowadzania chyba. Tak mi się wydaje. To zobaczmy, czy N P C może być sobie w takim mieszkaniu, które właściwie tutaj nic nie ma? Czy on musi mieć jakieś warunki dogodne, wielkość albo coś? Zobaczmy. Przyjdzie tutaj? Jak to postawiłem? Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Na mapie coś widać? Nie. Może zechcę tutaj przyjść jakimś cudem. A może to jest tak, że to jest taki zwabiator trzy tysiące, e, N P C i po prostu one będą przychodzić tu się trzymać tego. To też jest jakiś pomysł. Tu możemy w dół jakoś sobie polecieć i zrobić magazyn, myślę. Pyk, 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 pyk. Weźmy może te wszystkie stacyjki stąd, tylko może ręką, żeby nie marnować. Już nie jestem takim burżujem. Larwiątko tutaj, o, <laughs> ale brzydkie. Tu będą może jakieś stoły wszelkiego rodzaju. Piecyk, taki stół jeszcze. Kowadło gdzieś możemy po drugiej stronie na razie położyć. Tu bym sobie dorobił jeszcze podłogę i sprawmy, żeby to jakoś wyglądało tak w miarę. I tu będzie może warsztat, a magazyn gdzieś indziej zrobimy, gdzieś obok, albo teraz na, na, na razie tymczasowo tutaj na dole zrobimy sobie skrzynki jakieś. I to by było chyba jakieś tam, powiedzmy, że tymczasowe, ale w miarę rozwiązanie, jeśli chodzi o budowę, bo materiałów też nie mam jakoś super dużo. Znaczy zawsze tam milej dla oka przecież. Pyk, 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 pyk. Dobra, tu jeszcze jedną kratkę przesunę, bo perfekcjonizm mi nie daje tutaj żyć z tym. O Jezu, ile itemków. Ta skrzynka może spokojnie leżeć na przykład tutaj, żeby nam tak jakoś wyglądała, powiedzmy, bo ona jest taka kolorowa, taka śmieszna. Tutaj może sobie postawię o i pochodnie tu. Tu mogę jeszcze rozszerzyć o ściany, bo czemu by nie? Coś takiego zrobić. Oj, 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 ile itemów. Ja bym chciał tę skrzynkę dostać. Mogę skrzynkę? Jest skrzynka. Mam nadzieję, że nic tam nie zniknie.
Powrzucam sobie to wszystko tutaj. No i myślę, że tyle na razie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Troszkę przyspieszyłem z tym budowaniem, bo, bo nie wiedziałem, że aż tyle nam zajmie dzisiaj eksploracja. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego odcinka. Postaram też się jakoś tutaj rozbudować, później e, pobudować, ale na to przyjdzie pora e, na ogarnięty jakiś magazyn. Na razie tymczasowo tak to wygląda. Powiedzcie mi, czy da się wprowadzić N P C, jak to zrobić, bo postawiłem to dziwne coś i nic się nie dzieje właściwie. E, no to ja byłem Mangetsuu i papa! Pa!